Witam, witam. Dzisiaj będzie tanie szamanie. W tym, kurde, hot dogi to można w sumie nazwać jakby takie jakieś amerykańskie jedzenie, bo dużo Amerykanów wcina te hot dogi, co nie? Tak naprawdę nie wiem, czy hot dogi są amerykańskie, <laughs> ale dużo Amerykańców wcina to. Lecę tutaj bliziutko na stację, kurde, pokażę wam, co można zjeść. Znaczy, za ile można zjeść takiego hot doga w Ameryce. Nie wiem, czy nagrywałem tam kiedyś, ktoś chciał, żeby mu nagrać hot dogi, nie? To ten. O, za nami policja sobie śmiga. Nie będziemy za szybko jechać. 45, to będziemy jechać tylko 60. O, odnośnie tych hot dogów. Mówię, ktoś tam kiedyś chciał, żeby mu nagrać hot dogi, czy tam. Ogólnie nie lubię nagrywać, nie wiem, jak jeść, ale mogę wam nagrać po prostu, jak to wygląda, co nie? O, moment, moment, bo się troszeczkę zagalopowałem, a policjanty za mną jadą. To niby nie jest tak, że mogą was za byle co nikogo nie zatrzymują, nie? Ale gościu jedzie za mną, widzi, że ja nagrywam. W sumie nie widzi, bo ja mam czarne szyby, ale chociaż może widzieć, nie? I może się coś przyczepić? A, raczej nie, ale zaraz zobaczymy. Okej, wracając do tych hot dogów. Tu jest taka stacja blisko, że coś podobnie jak w Polsce na tej takiej znanej. O, pan policjant mnie wyprzedził. Myśli, jedzie jakiś gościu, ciągnie się jak ten, ciągnie się jak flak, <laughs> to go sobie wyprzedzę, nie? A ja sobie jechałem powoli, bo on jechał za mną. No i tu macie 40, tu jest 35. O, i gościu też już zwolnił, nie? Po prawej stronie. Tutaj wiesz, jak przekroczycie tam 5, 10, to niby nic się nie dzieje, ale czasami wiem, że u mnie na ulicy, tam gdzie mieszkam, jest, kurde, wolna jazda i gościu przekroczył A piątkę i dostał mandat, nie? Tylko że może coś tam skakał do policjantów. Ja już się z tego skakania wyleczyłem. W Polsce to właśnie, kurde, do każdego się tam burzyłem zawsze, jak mnie złapali, miałem przepieprzone, nie? A tutaj na spokojnie, to ci nic nie zrobią. Dobra, wracając do tych hot dogów. Chodzi o to, że tu na dużo, znaczy tu jest coś podobnego jak na ten.
Podobnego jest jak w Polsce, że sobie robisz te sam hot dogi. Są jeszcze burritka, burritosy takie małe, to już pani tam robi, nie? Albo pan na ladzie. No i co? Kawę tu można jeszcze wziąć, jakieś soki, pierdoły. Ja za bardzo... Kawa jest jedynie. Znaczy nie jest taka może super, nie wiadomo jaka dobra, ale jest za to tania. <laughs> Nie, nie to chodzi, ale kurde Panera bread, tylko w Panera, ja lubię kawę z Panera, ale z Panera to jest ten. Czekaj, może sobie tu się staniemy gdzieś z boczku. Z boczku sobie staniemy i sobie później zszamamy to pięknie na szybkości. Nagram wam w środku, jak to wygląda. Staniemy z dala, żeby nam nikt nie patrzył, jak się je. O i bum. Co ja miałem mówić? O dobra, idziemy do środka, wam pokażę, bo będę co? Smaka wam będę robił tylko. Co, idziemy naprzód po kaweczkę. Tak wygląda w środeczku. Największa kawa to jest 24 ozetki. Ale ja robię taki patent, że biorę tak, 20 OZ, 20 OZ, płacę za 24 oczywiście, ale tu macie tak, taką cenę tej kawy, nie? Hello! Taką cenę macie kawy, ale chodzi o to, że ten, ale kawa jest dobra, bo ona sama się mieli i robi. Chodzi o to, że 20 OZ sobie biorę, bo jeszcze reszta mleka ładuję, nie? Tu macie jeszcze mleczka takie, smakowe, niesmakowe, takie balety. Tu jest jeszcze automat z lodów. Zawsze zajeżdżałem na te lody, dopóki nie dostałem ostatnio sraki, ale to nie po tych lodach, nie? Ale ten, ale co? Tu macie kubeczki, a tu macie automat do lodów, nie? Normalnie włoski automacik, nie? Do lodów. No i tak, co tu jeszcze jest? Takie donatki, 2 za 5, kuleczki, tylko że one tu leżą już pewnie 3 miesiące. A tam pan sobie robi na spokojnie tutaj świeżutkie rzeczy za tą ladą i można sobie na świeżutko, na cieplutko zjeść, co nie? Także zaraz ten. Zaraz coś wezmę tam od pana. Burrito mają takie tanie, dobre. To weźmiemy jeszcze burrito, nie? O i proszę, akuratnie. 20, nie trzeba wylewać. Teraz tylko mleczko. Tylko ja muszę to podnieść, bo mi poleje po ręce. No i temat jest taki. Polska kiełbaska. Na dole bułeczki i przyprawy.
Ale nie wiem, czy ja chcę hot doga. Jak kupujecie jednego, to 2,70, jak dwa, to po 2,19. Dobra, opitolę sobie hot doga i opitolę jeszcze to. Te burritka są fajne z tym. Po 2 dolarki są fantastyczne. Weźmiemy sobie jednego takiego burritoska, jednego hot doga. Dzisiaj będzie śniadanie budżetowe za 5 dolarów. Tutaj są bułeczki cieplutkie. Można sobie zrobić z czym chcecie. No i co, tak wygląda taki hot dożek za 2,70 dolarka, nie? Dobra, idę płacić i pokażę wam, ile wszystko kosztuje. No i tak, patrzcie tutaj. Tak wam powiększę. Hot dożek. Hot dożek, taka polska parówa. Ogóreczki, keczupik. Tam widzieliście dodatki, ile chcecie, co tam chcecie. Kawka. Kawka wielka jak nie chcę mówić co. 24 OZ. 24 OZ to jest kurde ten. 24 OZ to jest prawie 800 ml, nie? Kiedyś sprawdzałem, bo w Polsce się dziwiłem zawsze, że ta kawa kosztuje 15 na CPN-ie, a jeszcze za klocka trzeba płacić, nie? Także ten. I co tu jeszcze? Burrito jest takie. Burrito też jest dobre, uwierzcie mi. Burrito kosztuje... Pokazuję wam cenę, nie? Macie tutaj. Burrito 2 dolary, kawa $1,99 i hot dogek 2,70, nie? To jest cyk i tax jeszcze do tego. Pół dolara taksu, nie? Czyli razem 7,23. Ja dałem stówkę, bo chciałem jeszcze rozmienić tutaj w maszynie pieniądze sobie, ale to chodzi o to, że macie kurde ten 7,23 za burrito, hot doga i kawkę. Nie patrzcie, że tu jest taki syf, bo jest dużo kurzu, nie? Bo ja w kurzu pracuję. Tym się nie przejmujcie, ale ocencie to, co jecie. <laughs> I ten, no i co wam mogę powiedzieć? Piszcie w komentarzu, ile u was takie jedzonko kosztuje. W Polsce, w Niemczech, w Francji, gdzieś tam dalej.
Kurde, powiem wam tak, że hot dog jest dobry, te ogóreczki są dobre. A to jest w ogóle W ogóle to jest polska parówa. Tak wygląda w środku. Ale poważnie, polska kiełbasa nawet widzieliście, tam pisało, nie?
Kurde, ale syf jest naprawdę w tym aucie. Muszę troszeczkę tu posprzątać. Nie wiedziałem, że aż taki syf jest. Dobra, pokażę wam teraz, co się kryje w tym burritosie. Nie chcę się najadać dzisiaj za bardzo, bo nie chcę. Dlatego tak na skromnie dzisiaj. Ale powiem wam kiedyś, że opieprzyłem dwa hot dogi i takie burritko i kurde miałem dość, nie? A dzisiaj nie chcę się za bardzo najadać, bo chyba, że jak mi to szybko posmakuje, to jeszcze wdepnę po jednego burritoska. Nie, bo ostatnio wziąłem, nie, nawet wziąłem dwa hot dogi, to już nie zmieściłem burritoska, nie? Moment, tak wygląda cieplutki, naprawdę, musicie uwierzyć, ale jest cieplutki. Wam pokazuję, co w środku się tam znajduje. O, a w środku takie coś. Wszystko piękne. Nie miejcie jakichś złych skojarzeń, ale to jest wszystko cieplutkie. <laughs> Dobra, opitalam to.
Powiem wam tak. Ani się nie najadłem, ani się nie przejadłem. Ale tak to miało wyglądać. No to sobie wrzucimy tu z tyłu. Później się tu posprząta. No i co? Cena paliwka dzisiaj 3,40. Tak, czy ile to kosztuje? Aż tu będzie gdzieś lepiej widać. 3,40 mniej więcej, nie? Ale to mówię, dużo ludzi... O, tam macie taką tablicę z ceną paliwka. Nie wiem, kiedy ten odcineczek wleci, ale dzisiaj jest chyba 20 któryś października albo 20. Macie tutaj diesel 3,50, zwykłe paliwko 3, przepraszam, 3,35, nie? Za galon. To taniej niż dolar za litr, nie? O, jeżeli byście chcieli film o autach, to z tego komisu macie tam też odcineczek. Ile kosztują samochody w Ameryce, albo jakoś tak to się nazywa. To możecie sobie zobaczyć. No i co ogólnie? Ogólnie jak macie jakieś fajne pomysły, to dawajcie. Ja niedługo się wezmę za jakieś wywiady robić. Bo coś będę robił. A wy jak macie jakieś ciekawe pomysły na jakiś fajny odcineczek, no to piszcie. Dajcie subskrypcję, napiszcie komentarzyk. No i co jeszcze?
No i oglądajcie. Pozdro.